Heniuś, fajnie, że ci Brianek taki fajny wypad zasponsorował na Dzień Dziadka. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem na nartach. Boże, co to jedzie? Ja pierniczę. Prezydent. Ale po ciemku? No właściwie to oni wszystko po ciemku robią. Panie prezydencie! Panie prezydencie, bo ja chciałem zapytać o 14. emeryturę. Bo, panie prezydencie, bo ja już uwzględniłem, zapożyczyłem się nawet na tą 14. emeryturę, licząc, że będzie 15, 14 nie było. Teraz pytanie, czy 15 będzie? Co? Jak Bóg da? Kto da? Ale czemu Bóg? Ale jedzie. Dobry jest. Ale czemu Bóg? A może to o prezesa chodziło? A no właśnie.